Dobra, rozpoczynamy nasz summer camp. O, z mojej prawej strony tu wielka osoba Łukasz Jarosz. A tu jeszcze większa, tylko niższa.
<laughs> Ale to jest z grzywką.
<laughs> A to jest z grzywką. O, ekipa się zbiera. Pierwszy trening zaraz rozpoczynamy. Nice, czyli dwie sesje treningowe po dwie grupy, także jest co robić. Zaraz zmierzamy do tego człowieka, do Jarosz Fight Club.
Pogoda jest na razie.
O, pięknie, okular jest, jak należy, wszystko. Łukasz całe życie w formie.
Harry też jest. Harry.
Nie widzieliśmy się kupę lat, całe życie w formie. I dotarli na miejsce. Legendarny Jarosz Fight Club. O, Łukasz już przewodnik.
Welcome to Rabka Zdrój.
O, welcome to Rabka Zdrój International.
Tutaj pierwszy mistrzostwo Polski Oyama Karate seniorów, 97 rok.
97, zobacz.
Pierwsze mistrzostwo Polski seniorów.
26 lat temu.
I od tej pory już poleciało.
I od tej pory już poleciało, 26 lat. Tutaj oczywiście pasy.
Patrzcie, co do tej wątroby. Staracie schodzić te tu lekko do boku, bo mi się niesie. Hop, na tą wątrobę. Bo dużo ludzi robi tak, robi krok do przodu. Patrzcie, jaki mam ruch. No nie robię ten mocny krok. Zadaj prawy prosty udarz. A jak sobie wejdę tu do boczku, hop, skręcę się, na pewno będzie mocniejszy, nie?
Trening grupy początkującej to bardzo proste rzeczy. Atak, obrona, kontraobrona, wyprowadzanie technik. Na dzisiejszej grupie trochę mniej początkujących, znaczy średnio zaawansowanych takich, którzy już są zaznajomieni z kickboxingiem, ale doszkalają swoje techniki. Właśnie u nas na obozie, że dwóch trenerów na 16 osób to jest chyba bardzo dobrze. A tutaj sam szef dzisiaj zaszczyci nas na treningu i no wiadomo, nie? I zawodnicy. Gwiazdy UFC, KSW, pięknie, nie? Ale będzie rąbanka, co? Pierwszy trening, to i pierwsza sesja sparingowa na koniec, bo każdy przyjechał głodny, czyli lecimy 5 minut sparingu, co minutkę się zmieniamy. O, w ringu mamy mistrza świata i mistrza Europy, Łukasz Jarosz, Robert Dochód. O. Aha, i leżysz sobie. A my skończywszy pierwszą poranną sesję treningową, wybraliśmy się do Myślenic. Bo jesteśmy koło areny Myślenice, właśnie gdzie odbywają się Eurogames. Idziemy na walkę finałową Roberta Krasonia, 86 kg. Także mamy krótki przerywnik, ale cały czas związany z kickboxingiem. Panowie, bo my zbieramy full kontakt. O, wszyscy są jak trzeba. I trzymamy kciuki za Roberta Krasonia. A przed nami mamy walkę w full kontakcie, 75 kg, Ukraina, Gruzja. Kiedyś każdy chciał walczyć w full kontakcie, no i mamy takie zwieńczenie tych Eurogames, minus 75 kg, zaraz druga po super ciężkiej wadze, która jest najlepsza.
I najmocniej obsadzona. Tu widzimy pojedynek na bardzo wysokim poziomie. I co, jak polska kadra, to złapaliśmy Kubę Pokusę. O, ślady po walce widać są.
Siemano, siemano.
Przed chwilą oglądaliśmy kategorię finał 75 kg, przegrałeś z tym Luką z Gruzinem.
Ta, make-up świeży.
Mega mocny zawodnik, nie?
Mocny, mocny chłop, nie?
No.
Powiem szczerze, bardzo precyzyjnie bije. Nie jest, nie jakoś turbo mocno, nie?
O.
Ale naprawdę precyzyjnie jest, kurde, turbo szybki i... Ale co, mistrzostwo świata do tego czasu pierdolnięte.
No pewnie, no wiadomo, no co, każdy jest jeden, raz jest jeden lepszy, raz jest drugi lepszy.
No tak.
Liczymy na to, że Kuba będzie lepszy w Portugalii, także powodzonka.
Dzięki bardzo. Dzięki.
To co, Roberta Krasonia walki nie obejrzymy, bo niestety będzie o godzinie 16, tak jak mamy pierwszy trening. Ale miejmy nadzieję, że sobie poradzi. Obejrzeliśmy sobie walkę fajną w full kontakcie. Zobaczyliśmy, jak World Gamesy wyglądały tak naprawdę od strony organizacyjnej. Wygląda to bardzo spoko, wszystko. Wracamy do naszego parkowego dworku. No, jesteśmy po pierwszym dniu treningowym właśnie. Recepcjonista z tyłu ładnie.
Jestem nami tam parki, co możesz przegląd.
Tutaj jest Witek, Łukasz, Raju, a patrzcie, kto nas odwiedził. Bardziej Łukasza Jarosza. Siema, znacie tą twarz?
Coś nie odpoczynek,
Nie. Siema, jak tam? Przejazdem?
Wracam z Białki Tatrzańskiej, też z obozu. Byłem na obozie trenerem i przy okazji zaskoczyłem do Janosika.
O. Do starego, dobrego kumpla, z którym kiedyś miałeś okazję skrzyżować rękawice sparingowo, treningowo i tak dalej, nie? A teraz Łukasz jest ten, recepcjonistą, to jest ogień, kurwa. Najmocniejszy...
Fajna, fajna niespodzianka, że
No.
A teraz Łukasz jest recepcjonistą, ja jestem inwalidą.
O, tu jest z tyłu jest najmocniejszy recepcjonista w Polsce, kurwa. A tutaj jest, o, człowiek, najprzystojniejszy człowiek na świecie, kurwa, pięknie, kurwa, dobra.
najprzystojniejszy człowiek.
Właśnie wchodzimy sobie do tego przepięknego parku, przez który przechodzimy sobie na salę. Jest nasz kolejny dzień treningowy. Cudnie, tak zaczynać tydzień. Nie, panie Witku?
Tak jest.
O,
Pogoda ładna.
Witek nasmarował sobie głowę, powiedział, że <laughs> się opalał. Także słoneczko ładnie świeci, a my tu sobie idziemy. O, dzień dobry. Na trening? A, to zapraszamy. Jeszcze trochę czasu jest, ale możecie wejść już. No i tak przybywają. Ale mi tu ciężko, już muszę nogę dostawić. Idźcie sobie bardzo do boku, zobacz. Raz, dwa, idę tu, op, zobacz idealnie jak mam na midla drogę tutaj, nie? Dobra, bo jak stawiam albo w tył, albo za bardzo do boku, to nie ma miejsca na tego midla. Muszę dostawić nogę. Po przekroku mogę to zrobić głęboko, ale to już jest czas, nie? Hop, hop, jestem tu, stąd idzie middle kick. Biję podbródek jeszcze i lewe kolano na wątrobę, nie? Jak tam mistrzu na obozie?
Dobrze, lecimy. Dzisiaj drugi trening. Jest mocno.
Już drugi dzień, czyli czwarty trening.
Czwarty trening.
Ogień.
Dzisiaj drugi trening, no. Lecimy z tematem. Jutro góry, więc jest mocno, robimy formę.
Forma ma z kim potrenować, nie? Z Łukaszem Jaroszem.
Tak. Tutaj rewelacja, super, super obóz, super zawodnicy.
Rewelacja.
Lecimy, przygotowujemy się do Portugalii po złoto.
Dobra, trzymamy kciuki, Robsonie, za ciebie.
Jak tam nasz Robercik się sprawuje?
Ciężki, silny i szybki.
No i wszystko tak ma być, nie?
I młody, i młody.
No ale twoje doświadczenie pomoże, nie? W dalszym, wiesz, rozwoju.
No nie, zawsze mu coś tam podpowie,
No pewnie, nie?
no, żeby coś wyciągnął z tego, że jest u mnie.
No, a jak? O to chodzi, nie? To co, idziemy w góry.
No, no to tak jak zawsze.
Przewodnik tu ogarnia.
Maciejowa, Gorce,
Maciejowa. O, na Maciejową ekipa cała się zebrała.
no hej. Maciejowa.
Nie? Prawie cała.
Duszno, słuchajcie, duszno.
Seba, jak tam?
Dobrze, elegancko.
Seba, widać jest, nie?
Gotowy.
Gotowy na wszystko, pięknie.
Ale ja tak samo, ja
Robsonik tutaj. No. Cristiano. Wszyscy idą? Wszyscy, nie? Idziesz? Tak. No. Słuchajcie, żeby nie było, musicie trzymać razem, idziemy razem oczywiście, my tylko idziemy do szlaku. I nikt nikogo nie zostawia samego, dobra?
Kacper, jak jest?
Wszystko super. To mówi samo za siebie.
Jest git.
Dobry, dotarliśmy na szczyt, jest pięknie.
Jak było?
No siemano, siemano, słuchajcie, jest środa, czwarty dzień obozu. Czyli tak, w niedzielę mieliśmy dwa treningi, w poniedziałek były dwa fajne treningi. Wczoraj, czyli wtoreczek, wyprawa w góry, spokojna na 3 godzinki i odnowa biologiczna. I co, dzisiaj lutujemy znowu na sali mocno, posparujemy trochę i porobimy techniczkę. Czwartek i piątek nam zostanie taki mocny tak naprawdę i w zależności od pogody. Chcemy raz jeszcze i pójść w góry, ale tak naprawdę najważniejsze to jest, co się dzieje na sali.
Uwaga! Teraz zobacz. Jesteś zmęczony? Obrona i precyzja, precyzja, nie? Precyzja, lewy. Precyzja, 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 podudek, podudek. Skup się, skup się. Do prawej się, hop. Ale przełóż mi do prawej, tu. O, jeszcze raz, tu. Dwa. Dwa. Tak jest, lewy, hop. Kontrę. Wejdziemy na kontrę, hop. Tak jest.
No to treningowo zamykamy czwarty dzień obozu. Nie mówiono, że jeszcze cały dzień. Nie, Wiciu, dzisiaj się narobiliśmy trochę.
No dzisiaj było mocno.
Trochę treningów, trochę tarczowania. Generalnie jest ogólnie ogień.
Ogień, ogień.
Grupa się super sprawuje.
Ogień w szopie.
Wszyscy trenują i robią postępy. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Miejmy nadzieję, że będą dobrze wspominać te pierwsze 4 dni, bo nie wiadomo, co przyniesie jutro. A jutro póki co idziemy w góry. A tu widzimy właśnie jakichś tubylców. Idą tubylcy.
Tubylcy.
Dzień dobry, przepraszam, do hotelu Parkowy Dworek, którędy?
Parkowy dworek, no nie wiem, wydaje się, że to chyba
Polecie, bo pani, pan czuć się panią.
O.
to w kierunku Tatr trzeba się
Inaczej.
Tak?
<laughs> Tak, na Tatry.
Na Grunwald. Którędy na Grunwald?
Myślę, że tam, tak, tamtędy.
Tam? Dobra, dobra, na Grunwald.
No, dobra, to dziękujemy, nie?
Ja polecam tam, także
No, dobra.
Dobra, dobra, dzięki bardzo.
tak, poszanowanie.
Have a nice day. No i tak się spotyka tutaj tubylców. A póki co idziemy się ogarnąć do hotelu i kolacyjka. Po dobrym treningu, co? Dobre jedzonko. Paulina, ile będziesz kotletów? Wszystkie weź, zjedz dużo, bo dziewczyno mocno trenujesz. Nie? O, jak tam panowie? Pięknie. Zjadłeś coś czy nie, Harry? Harrymu dajcie kawałek ziemniaczka albo kotlecika. Cyk. Harry jest mocny. O, jak tam państwo? Piękne jedzonko, nie? Jak trzeba. O, ale ziemniaczki. Idą papieży. Idzie pokaż mi ten. O, tu jest ogólnie, nie? Także idziemy, saunka, jacuzzi, te wszystkie rzeczy. O, taką mamy odnowę. A wiecie dlaczego odnowa się zaczyna, nazywa odnowa? Dlaczego? Bo robisz na przykład mikrocykl 3 dni, potem idziesz do sauny, do jacuzzi i zaczynasz kolejny mikrocykl od nowa.
Skacze, że kangur. Zając, idzie zając. Kangur. Madagaskar. A nie, to nie jest przysłowie.
Jedno słowo. Jeden wyraz. Chłop. Jeden chłop. Jeden facet. Jeden mężczyzna. Jeden chłop. Chłopak. Chłopak. Ja chłopak.
Pan Tadeusz. Haha, pokazujesz! Co się z tym je, co misia jedzą zawsze, co misia jedzą? Ale co się tu robi? Co je? Te tutaj co ma złamane czasami.
Żebra.
W?
Żeberka w miodzie.
Pięknie. I co, mamy po ognisku. Czwartek zamknięty, jutro nas czeka jeszcze dzień treningowy, także zmierzamy sobie powoli spacerkiem, jest jasno, także widzicie, kultura cały czas obowiązuje. Do zobaczenia. O, a my, sobotka, ostatni dzień, w tle mecz polskich siatkarzy. Prowadzą 1-0 w setach z Kanadą, a my co, wbijamy na ostatni trening, nie? Ostatni trening i zamykamy nasz letni obóz.
Trening techniczny i zamykamy kamp 2.23.
O, Polacy prowadzą 12-9. O, pięknie, blokiem grają niesamowicie teraz, drugi set właśnie idzie, a my spadamy na trening, niestety nie możemy do końca obejrzeć. Robson.
Jedynki, akcja na akcję, jedynki, potem będą dwójki, trójki.
A u nas trwa właśnie ostatni trening na obozie. Sobota, 8 lipca, koniec obozu. Fabian urodzinowe low kicki. 18 lat skończył, ale niestety low kicków nie jest 18, tylko tyle ile ludzi. Nie. Oj. Jeszcze idą! Ale go dał ta Paula jeszcze raz udaje. <laughs> Paula trzeci. Eee! Dobra i co, uwaga, pierwsza grupa zakończyła obóz. Jak było? Jak? Jak było? O, to do zobaczenia następnym razem. Ostatni trening skończył się 30 sekund temu, także jesteśmy zadowoleni, wszyscy chyba też. Plan się udało zrealizować.
No my tak, reszta chyba zawodników, zawodniczek też chyba zadowolona jest, bo widać, jak tam się słyszało od zaplecza, można powiedzieć, to wszyscy zadowoleni, wszyscy chcą w przyszłym roku znowu wrócić, czy tu, czy w inne miejsce, ale na pewno chcą z nami być na obozie.
A co najważniejsze, progres sportowy odbyło się bez jakiejkolwiek kontuzji i wszystko super. Także widzimy się za rok.
Plus.